O, dzięki Elwirka, że zalałaś mi zupkę. Super. Kurczę. Już myślałam, że dzisiaj w ogóle z tej kasy nie zejdę i nie zdążę nic zjeść. Daj ze spokój. Tyle ludzi, oni ja nie wiem co oni poszaleli chyba. A to jakaś taka, wiesz co, na szybko, żeby cokolwiek tylko ruszyć. Jeszcze tutaj kanapki mam. Patrz, już jest szesnasta, a ja jeszcze od rana nie zdążyłam zjeść, aż mnie już w brzuchu burczy z głodu. Teraz sobie rozpakuję. O Jezus, jak dobrze coś ciepłego ruszyć teraz. Jeszcze moje, patrz, od rana kanapki. Dam sobie na... Nie, już nie będę go... Chociaż czekaj, dobra. Już zostawię je w tym papierze, bo to i tak tu nawet się nie ma gdzie rozłożyć. To ma być pokój socjalny, ej, dla pracowników. Weź, proszę cię. Daj se spokój, co to w ogóle jest. Wiesz co, normalnie. Ty właśnie rozładował ktoś tą paletę z tymi serduszkami na walentynki. Ja pierniczę, ile oni tego zamówili, to jest niemożliwe. Wiem, wiem, piętnaście minut tylko. Wiesz co, że powinni te przerwy jakieś dłuższe robić. Bo się potem człowiek tylko goni. To jest takie szybkie jedzenie, to jeszcze wrzodu na żołądku można dostać. A, pyszna, gorąco. Ty, no a właśnie. Ja nie wiem, czy ja dobrze widziałam, że na tej palecie jest chyba patelnia w kształcie serduszka. O, fajna taka, nie? Ale pewnie tylko parę sztuk będzie. No, już przydałaby się taka w domu, trzeba by to może podkładać. No coś tak ci się klienci na to rzucą. To wiesz. No niby możesz Sobie iść do sklepu i kupić taką w ogóle. Ale powiedz mi, kiedy masz czas iść do sklepu i sobie to kupić, jak ty cały czas siedzisz na tym sklepie w robocie. Ostatnio jak przyszły te takie, co to były do jajek sadzonych jakieś, to wiem, że kierowniczka odkładała. No. Kurde, ale zimno tu mamy w tym pomieszczeniu. Też nie dogrzewają. A wiem, że to za blisko magazynu z tej chłodni stoi, no ale... Wiesz, że po tej przerwie zaraz to będzie musiało jeszcze trzeba tę paletę tam machnąć. A tam z tą walentynkową to zostawimy na potem, bo jeszcze parę dni mamy. Ja wiem, że to już ma być na sklepie wyłożone, ale powiedz mi, kto ma to robić? Jak my nawet nie mamy jak kasy pootwierać. Się nie ma za przeproszeniem kiedy do łazienki lecieć. A co dopiero, kurde. Ty, a ta nowa to w końcu w ogóle zrezygnowała. Co ona to tam gadała, że co i za długo, za dwanaście godzin. No przecież nie ma dwunastu, tak? Przecież jest jedenaście czterdzieści pięć. Żeby się zgadzało z kodeksem, czy jakoś tak tam jest coś. Nie wiem, coś tam ostatnio kierowniczka gadała. Że to nie może być ta pełna dwunastka. No ale kto, jakim tutaj nikt nie chce przyjść pracować. Zobacz, jaki jest syf na sklepie. Palety na środku, opakowania na środku. A ta nowa, no. Ej, no żartujesz. Poszła do tego drugiego marketu, do tej konkurencji. O, ale tam to mają czyściej, wiesz. I te zarobki też mają chyba wyższe trochę. Ale też ich tam godzinowo tak przetrzymują, jak tutaj nas. Ale słyszałam, że w tym jeszcze jednym, no wiesz, tym markecie, co jest w centrum. Nie będę ci mówić głośno nazwy. To im teraz mają podnieść zarobki do pięć i pół tysiąca brutto. O. Ale tam to, to jest w ogóle olbrzymi ten sklep. Tam też, ale przynajmniej wiesz co, im to się przynajmniej cenówki zgadzają.
No u nas te na nocce to nigdy nie mają czasu tych cenówek porządnie rozłożyć. No wiem, że jak dwie zostają na nockę, to jak tu i palety rozładować, i poukładać, i cenówki, wiem, wiem. Wiem, bo kurczę, dwa dni temu miałam tą nockę. Nie, no z Kaśką byłam. No. Co to byśmy na, choćbyśmy na uszach stawały, to tego nie jesteśmy w stanie ogarnąć. Ale weź to wytłumacz kierowniczce. Ta, regionalny. Wiesz co, ja tego typa normalnie nie trawię. Przyjedzie sobie na kontrolę. Niechby on tak raz przyszedł i cokolwiek porobił, a nie on tylko ma wymagania. On chyba, wiesz w co, facet w ogóle nie zdaje sprawy, jak to wygląda w rzeczywistości. Tak, masz rację. Jestem ciekawa, czy on tak się stara zmieścić w piętnaście minut i wiesz, wcina na szybko zupkę chińską, żeby cokolwiek zjeść. Jak tutaj siedzi prawie dwanaście godzin. No a ta nowa to wróci w końcu już nie chyba, nie? A mamy jeszcze w ogóle kogoś do przyjęcia. Coś kierowniczka gadała. Wiesz co, ja nie wiem. Co ktoś przyjdzie, to każdy ucieka. No wiem, wiem, że młodzi to teraz mają wymagania. Tylko ci starzy zostali nas tak za przeproszeniem, wiesz, walą w cztery litery. Bo młody przyjdzie, popracuje parę dni i stwierdza, że to nie jest dla niego, nie? No i starzy muszą zasuwać. No, masz rację. Też by się posiedziało tak za biureczkiem i nic nie robiło. A nie, człowiek wiecznie w biegu i się musi gonić. Ja za fajne kanapeczki dzisiaj zrobiłam do tej zupki przynajmniej. Ale też już myślałam, że nie zdążę dzisiaj zjeść i że znowu przywiozę śniadanie do domu. Ale w ogóle, ale żebyś ty słyszała, jak dzisiaj Marta z tego mięsnego ochrzaniła klientkę. Bo że baba przyszła i zaczęła, wiesz, tam coś pyta się, po ile są te frankfurterki. No i ta Marta jej gada po czterdzieści, nie? Ale z dobrej firmy i tak dalej, i tam tłumaczy. No ale baba, ho, ho, a u mnie w sklepie są po trzydzieści pięć. On się Marta wnerwiła i ją I powiedziała, żeby sobie poszła do tego swojego sklepu, a nie przyłaziła tu do nas i nam tyłku nie zawracała. A wiesz co, nie wiem, czy ta baba poszła na tą skargę. Chyba nie. Bo już pewnie coś kierowniczka zapała. Nie, no raczej nie poszła. Znowu by było, że źle obsługujemy klientów, albo że kasy mamy nieczynne. Ta na samoobsługową, daj sobie spokój z tą kasą samoobsługową. Idź. Weź to cały czas piszczy, gada, nawija, psuje się, ja nie wiem, skąd oni te kasy w ogóle pobrali. No i tak potem siedzisz na swojej kasie, a musisz zepsuwać i latać tam tę kasę odblokować, to masz kolejkę. Tam masz kolejkę. I powiedz mi, co ja się mam potroić, żeby jednocześnie wszystko obsługiwać, bo jeszcze oczywiście klienci w kolejce chcą, żeby im kolejną kasę otworzyć. Ja nie wiem, po co oni takie zapasy jedzenia robią, czy to wojna idzie, czy co. Ale tak jest zawsze, jak ma być, kurczę, jeden dzień wolnego, to oni takie zakupy robią, jakby naprawdę świat miał się skończyć. No, narzekają, potem narzekają. Na co my jesteśmy temu winne? Ta jest, no i ta prędkość kasowania jeszcze, kurde. Jeszcze pretensje, bo za szybko pani towar skanuje. Tak. Tylko baba sobie nie zdaje sprawy jedna z drugą, że jak ja jej tego towaru szybko nie zeskanuję, to mi powiedzą, że ja za wolno obsługuję klientów i spadnę w rankingu, tak, pracowników i mi mogą polecieć po premii. Albo mi się będzie non stop kierowniczka czepiała. Weź, mogliby nam dać innego kierownika w ogóle. Ta jest taka męcząca. Nie wiem, co ci kierownicy mają za szkolenia, ale wiesz co, tam jest zero empatii, normalnie zero podejścia do pracowników. Na sklepie syf, że się nie da przejść. A ta się będzie czepiać o prędkość kasowania, jak widzi, że jest starsza osoba, która nie umie tych zakupów spakować. Bo za długo, bo za wolno. To co ja mam zrobić tej, z tą klientką? Co ja mam wyrzucić? Boże, jeszcze cztery godziny do końca zmiany.
Już tu dzisiaj od szóstej kwitnę. A gdzie podpisany, proszę cię. Pewnie jutro może mi pozwoli wyjść te dwie godziny wcześniej, albo godzinę. Tak mi będzie dawać po godzinie, żeby jej dniówki zgadzały wszystko w papierach. Się wcale nie dziwię tym młodym, że tak uciekają. Nie no, Agnieszka to tak szybko chyba nie wróci. No coś z tym kręgosłupem jeszcze strzeliło, nie? Jak ten towar z palety rozładowywała. No. Boże, jaki ten sok jest niedobry. Nie wiem, co w tym jest. No właśnie, a udało ci się załatwić te wolne jutro, co miałeś iść do lekarza? Nie dało się. No widzisz. To tu jak potrzebujesz wolne, to nie dostaniesz, bo nie ma pracowników, nie ma personelu. A potem jak to coś zrobisz i uszkodzisz, to jeszcze pretensje, że w ogóle coś się stało, nie? To jak sobie pomyślę, że znowu, że znowu tam stoją te palety, to mi się odechciewa normalnie, tam nawet nie ma jak przejść. Czy też nie w sumie nie ma co dziwić tym klientom, że tak potem psioczą. Jak mają cię dostać do półki, jak jest zastawione. W ogóle nie wiem, kto to kurde wjechał tą paletą, patrz, bo to myśmy rano przyszły, nie? Cośmy jeszcze do niej nie dotarły. Tą chemiczną ktoś wjechał, kurde, na spożywkę. By tak zaś przyszedł ten piękny regionalny, to by się rzucał. Że w złej alejce stoi. No wiem, że już mam koniec przerwy, ale co mam zostawić ten żarcie i znowu już leci na tą kasę. Chcę zjeść, kurczę, w spokoju wreszcie. Rano nie miałam czasu nic przegryźć.
Się będę gonić, no. Jasne. Marta nam pokryła parę plasterków, patrz. Takiej wędlinki. No. Jakieś nowe przyszły. Nam zadała do skosztowania. No, tylko tak, żeby kierowniczka nie widziała, bo się będzie pluła, żeśmy za jeden plasterek nie zapłaciły. Jak klienci przychodzą i niszczą towar, to jest okej, a jak ty sobie skosztujesz jeden plasterek, to teraz wielkie podejrzenie o kradzież. Ty, a ta matka, co przyszła się z tą trójką dzieci? Kojarzysz, która? Taka blondyna w panterce. Na takie, ona ma takie buty też na takich wysokich obcasach. Te dzieciaki, co nam zawsze warzywa rozwalają, bo jak wpadną, to kurde, jak dzik w szyszki. Ona ich nie umie upilnować nigdy. No. Też była wczoraj i przedwczoraj. I któryś ten jej Brianek to jogurt na siebie wylał. Jezu, jak się rzucała do kierowniczki. Że ten towar powinien być inaczej w półce ułożony, żeby Brianek go nie dosięgnął. Nie? Mi kurde, wiesz co? Brianek, Srajanek. Dobra, została mi, patrz, jeszcze kiełbaska, sobie przegryziemy trochę. No, zapomnij, ja się na pewno wcześniej nie ruszę. Ja wiem, że już jest siedemnaście minut oczywiście. I wiem, że moja przerwa trwa piętnaście. Tak. I tylko ci przypomnę, że siedzę tu od szóstej rano dzisiaj, więc zapomnij, że ja stąd wstanę. Ja póki nie zjem i nie odpocznę chwilę. Jedną przerwę piętnastominutową to ja mogę mieć, jak tu będę siedzieć osiem godzin w sklepie, wiesz? A nie jak siedzę, kurde, powyżej dwunastu. No. Bo ktoś nie przyszedł do pracy, bo mu się nie chciało. A po co nowa miała przyjść, tak? No. To stwierdziła, że ona w takich warunkach nie będzie pracować. A my mamy zasuwać.
To i tak fajnie, że się zgodziłam. Niech się cieszą, że w ogóle zostałam dzisiaj dłużej. No bierz, częstuj się, masz. No. Te, te podkładki by już też mogli dać jakieś inne. E, no co ty żartujesz, to jest twoja prywatna. O kurczę, ja myślałam, że raz kurczę coś tutaj, wiesz, w socjalce nam postawili jakiegoś fajnego. No faktycznie oni by nam nie dali takich ładnych podkładek, no też racja. Ale się cieszę, papier w kiblu masz. Ja kiedyś pracowałam na sklepie, to nie było ani mydła, ani papieru w ogóle, nie? Czaisz to? Muszę te papierki potem powyrzucać. Zobaczymy, co to za kiełbaska tam dzisiaj im przyszła. E, dobra, nawet można sobie potem kupić do domu. No. Zresztą tak powinno być, że jak przychodzi jakaś nowa, e, w sensie kiełbasy, <laughs> to powinni, wiesz, tak dać, żeby sobie też mógł pracownik skosztować, nie? A nie tak po kryjomu, że plasterek kosztujesz i wiesz, czy, czy chcesz kupić, czy nie. Zresztą myśmy kiedyś pracowały na takim e, prywatnym mięsnym z taką dziewczyną. Mieliśmy tak fajną kierowniczkę, tą szefową. Ale to nie, nie, nie market, nie market, nie prywatny taki sklepik. Że normalnie przychodziła, bo myśmy tam były też od rana, wiesz, się przyjeżdżało po piątej i się zamykało gdzieś czwarta, piąta sklep, tak długo byliśmy też tam. Ale wiesz, raz, że płacili konkretne pieniądze. No a dwa, to szefowa była taka w porządku, że jak przychodziły, wiesz, tak potem gdzieś trzynasta, czternasta, to ona nam normalnie obiadek robiła, że robiła tam, wiesz, no co tam se chociaż jakieś kiełbaski nam podgrzewała. Z piekarni nam zawsze bułeczki zostawiała. No. Taka bardzo fajna była. Widziałaś też to wszystko, wiesz, targamy, nosimy, dźwigamy. A ile się od klientów czasami nasłuchamy, nie? To nie taki kawałek, to nie tamten. Ja, ja się trochę obawiam tych walentynek, bo jak ci ludzie się teraz Wrzucą na te wszystkie zakupy. To ja nie wiem, jak my wyrobimy. A jeszcze tłusty czwartek teraz, o kurczę. Ci powiem, strach, normalnie strach. Ej, ale weź patrz, rzucają się na te pączki. No bo tanie, no wiem. Ale one są takie... One są chyba mrożone wcześniej, nie? No. Ale się rzucają na te pączki, tak jakby w ogóle, wiesz, pączków na świecie nie było. No. No, w tej piekarni obok są super. Też już miałam. Tacy, jakaś promocja ma jeszcze przyjść, nie? No, bo teraz, czekaj, czekaj, bo teraz będzie. Jak będzie ten tłusty czwartek, to oni pewnie wrzucą na promocję na wszystkie pączki, jakie tylko mamy. Aś będzie kup trzy donuty, a trzy dostaniesz gratis albo coś takiego. Powiem ci, że dwa dni temu masło sobie chciałam kupić jeszcze, bo też było w promce. Mówiłam, moje się już tam skończyło, to sobie to kupię jeszcze to masło. Co ty? Też rzucili trzy kostki, nie? Jak kupisz, to masz tam jakoś taniej, znaczy no znacznie taniej chyba było po trzy z czymś. trzy dziewięćdziesiąt dziewięć było. Sorry, już za dużo gazowanego, dużo kiełbach. To proszę ciebie, jak się rzucili, to jak zeszłam z tego z kasy już po zmianie, szłam do domu, chciałam sobie zrobić zakupy, to już nie było ani jednej kostki, nie? Masło, które mamy często w promocji praktycznie. Ja mówię, dobra, się nie rzucam. Dobra, chyba zjadłam, będzie można lecieć. Tak, już słyszę, bo kierowniczka to zaraz tu przyturla się. A czekaj, jeszcze nie ma was na kasie. Klienci czekają. Jak klienci nie idą na to samoobsługową. I niech kierowniczka im lata i tę kasę odblokowuje, bo ja nie wiem, po co oni to w ogóle postawili tam. No dobra, trzeba to wziąć szybko umyć. I spadamy. No, <laughs> dobra, no, pa.